Państwa, na pierniku, a Święty Mikołaj jest jakimś narzędziem tutaj. Na pierniku jest widok witraża z kościoła Świętego Mikołaja z końca XIX wieku, więc bardzo bocheński akcent. I teraz mnie pozostaje tylko oddać tutaj naszemu gościowi głos i wycofać się dyskretnie na drugi plan.
Dziękuję pięknie, panie dyrektorze. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, kochani moi. Widzę, że dużo radości na twarzach, szczęście w oczach. Pewno przez to, że dużo prezentów dzisiaj, tak? Ten wór jest, już czeka na rozdanie. Natomiast pewnie nie wszyscy byli aż tak grzeczni. Wiem o tym.
Jak to?
Nie? Wszyscy, tak?
Wszyscy! No jasne. Jak można tak myśleć w ogóle?
Kochani, ja wierzę w to bardzo serdecznie, dlatego wszyscy będą obdarowywani. Ale tak jak ktoś powiedział, że dar serca to jest coś największego w życiu, co mamy. Przy zmaterializowanym dzisiejszym świecie bardzo często myślimy, że mając pieniądze możemy kogoś uszczęśliwić. Otóż powiem wam, że naprawdę nie, ze swojego doświadczenia wiem, że czasami dobre słowo w ciężkich chwilach, uśmiech na co dzień na pewno pomogą bardziej niż cały majątek. Chyba najcenniejszym teraz darem, jaki możemy obdarować innych, to jest dar poświęcenia swojego czasu komuś, kogo kochamy, komuś bliskiemu. I tego, kochani, wam naprawdę życzę, żeby ten rok owocował właśnie w takie dary. Dary serca, miłości i wzajemnego szacunku i zrozumienia. Szczęść Boże! To jeżeli ja jestem przekonany i sami świadczycie o tym, że byliście grzeczni, więc może najpierw zaczniemy od maluczkich, bo tak naprawdę to ci najmniejsi, możemy się od nich uczyć, tego serca, dobroci i tej radości codziennie na co dzień. Są najmniejsi tutaj, tak? Zapraszam serdecznie. Ja jednego już poznałem. O, właśnie idzie. Zapraszam cię serdecznie. Zapomniałem imienia, no już ten wiek robi swoje, ale zaraz sobie przypomnę. Witam cię serdecznie. Jak masz na imię, przypomnij mi. Nikodem, właśnie. Nikodem, zaprezentuj teraz wszystkim, bo my się tak witamy. Żółwik, beczka i piąteczka. I jeszcze mnie nauczył jednego. Żółwik, beczka, paróweczka i piąteczka. Brawo dla Nikodema.
Nikodem, w związku z tym, że jesteś taki dzielny, odważny, no i radosny w oczkach i na ustach, proszę bardzo, od nas prezent, tak? Kto mi pomoże? Proszę, pyszny pierniczek. Proszę od świętego Mikołaja. Podoba ci się? Wiem, że chcesz jeszcze samochód, ale to nie dzisiaj. Dopiero musisz w nocy poczekać na ten samochód, dobrze? I dla opiekunki, tak? Jeszcze opiekunki Nikodema, proszę, szczęść Boże. Dzieciaków ze szkoły muzycznej, a może to już młodzież, no nie byłem na koncercie, ale rozanielony byłem bardzo śpiewem. A jest jeszcze jeden. Jak masz na imię? A malusia jak ma na imię? Asia. I Pola, tak? Również bardzo proszę na pamiątkę naszego spotkania. Proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Te z wąsem?
Nie, bez wąsa,
Bez wąsa naprawdę? O jest, rzeczywiście. A dlaczego w takim cieniu? Proszę uprzejmie, nawet klęknę przed tobą, proszę bardzo, od świętego Mikołaja. Piąteczka? Super, dziękuję ci. Słuchajcie, kochani, uwielbiam obdarowywać i uwielbiam śpiewać, ale mi zakazano śpiewać, także na pewno będę wspomagał się wami i dziękuję, że jesteście. Oto i pamiątka dla was. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Ale młodość jest piękna, prawda? Brawa dla niej. Czy ktoś jeszcze jest z maluczkich? Jest pani z maluczkich, tak. Chłopiec jest? Zapraszam. A ty czego mnie nauczysz? Żółwik? Ja cię nauczę. Beczka i piąteczka. Proszę bardzo. Kochani, może mi ktoś pomoże faktycznie. Proszę mi patrzeć. Proszę uprzejmie. Jak masz na imię? Ola, piąteczka. Młodzież jest cudowna dzisiaj. Kochani, a teraz ja zobaczę, proszę mi patrzeć prosto w oczy, żebym ja wiedział, czy się należy, dobrze? Proszę uprzejmie, no jak najbardziej.
To dopiero bardzo mi miło. Proszę uprzejmie. Nie mam pierścienia. Proszę uprzejmie. Proszę bardzo, szczęść Boże. Proszę uprzejmie. Ja jestem przyzwyczajony do całowania w rękę. No właśnie. Ale czy ten nawyk panie darujecie? Pewnie. Proszę uprzejmie.
Mikołaj, pozdrawiam Mikołaja.
Mikołaj, tak? O! Mikołaju, wszystkiego dobrego. Weź mnie do raju. Proszę uprzejmie, proszę bardzo. Bardzo mi potrzebny. Proszę, kochani. Tu oczka śliczne, jakie niebiańskie, proszę. Bardzo dojrzałe i widać, że spokojne. A tutaj bardzo podobne do pana Macierewicza. Ale ja lepiej Ojej, najmocniej przepraszam. Ale oczy proszę. Błękit, piękny. Proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Fotografowie na samym końcu. Zobaczymy, jak zdjęcia wyszły. Proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Ciężko, ciężko, bo ja dostałem czerwonej twarzy. Ale to